Siema, siema, z tej strony Kuba i dzisiaj chciałbym wam przedstawić konkurs na 20 zł PaySafe Card. Konkurs, a w zasadzie losowanie na tego PaySafe Carda będzie działało tak, że jeżeli do końca stycznia tego roku wbijemy 400 subskrypcji na tym kanale, to po prostu ten PaySafe Card zostanie rozlosowany, tak myślę, w połowie lutego. Do połowy lutego właśnie można się zgłaszać w komentarzach do tego konkursu. A co zrobić, żeby wygrać? Pierwsze, trzeba mieć subskrypcję z dzwoneczkiem i subskrypcję na swoim profilu ustawione na publiczne, żebym ja mógł zweryfikować, czy rzeczywiście subskrybujecie. Drugą rzeczą, którą trzeba zrobić, jest dołączyć na mój serwer Discord i kliknąć tutaj weryfikację, żeby wam się pokazały wszystkie kanały, bo na początku będziecie widzieć tylko regulamin i weryfikację. No możecie sobie przeczytać regulamin i zweryfikować się na weryfikacji. Napisaliście już komentarz ze swoim nickiem i hashtagiem z Discorda. Jesteście tutaj oraz macie subskrypcję, po prostu kanał w kategorii gry i zabawy hashtag konkursy i zareagujcie na wiadomość bota tą oto emotką. Wtedy bot da wam rolę konkurs uczestnik level pierwszy. I spośród osób, które robią to wszystko, ja kołem fortuny wylosuję jedną, która zdobędzie te 20 zł PaySafe Card. Ale uwaga, uwaga, to nie wszystko. Można też zwiększyć swoje szanse na wygraną. Są dwie możliwości. Pierwszą z nich jest bycie aktywnym na moich live'ach, pisanie na czacie. Ja to widzę, ja to będę pamiętał, a poza tym nawet jeśli bym zapominał, no to mam bota, który sprawdza, ile razy kto wysłał i jakie wiadomości. To jak często dołącza tutaj na live'y. Teraz jest drugi sposób, żeby podwoić sobie szanse. Jest to po prostu zaproszenie ludzi na ten tutaj serwer Discord. Jest to bardzo proste, wystarczy tutaj utworzyć zaproszenie do dowolnego kanału, a ja tutaj potem w ustawieniach serwera mam taką kategorię zaproszenia i tutaj mi się pokazują wszyscy, którzy zapraszają ludzi na serwer. I top 5 osób, które będą miały najwięcej użytych właśnie zaproszeń, dostaną dodatkową szansę, żeby wygrać. Tylko oczywiście to nie działa tak, że sobie zaprosicie znajomych, oni wejdą i od razu uciekną, nie? Bo wtedy to się nie będzie liczyło. Ja to będę sprawdzał, czy rzeczywiście te osoby tutaj są i czy nie uciekają od razu po dołączeniu. Multikonta nie działają, w sensie ja będę to sprawdzał, czy są multikonta, czy nie. Żeby nikt nie miał niesprawiedliwej przewagi. Mówiłem, wyniki będą w połowie lutego mniej więcej. Wtedy też, uwaga, uwaga, na live'ie, na Discordzie, na hashtag konkursy właśnie podam dokładnie datę live'a, kiedy będziemy to losować. W live'ie właśnie kołem fortuny rozlosujemy, żeby szczęśliwca, co gra dwie dyszki. Ja i tak to nagram i wrzucę to na kanał, ale parę godzin, dni później. Jeżeli zaprosicie swoich Discordów na znajomych, to oczywiście oni też mogą wziąć udział w konkursie. Dokładne informacje jeszcze, co trzeba zrobić, będą napisane w opisie. Ja wam dziękuję za oglądanie i życzę powodzenia. Siema!